Witaj na kanale NPTV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Mejza krytykowany przez własny obóz. Rząd znów drenuje portfele Polaków. Nowy podatek od smartfonów uderza w obywateli. Artyści zbierają miliony. Sójka demaskuje rząd. Kłamstwa i chaos w służbie zdrowia. Tuska rząd odbiera Polakom fajerwerki. Sondaż TVN24 szokuje. Kotraci, PiS i Braun rosną. Trzaskowski ignoruje nauczycieli. Mówi tylko o sobie. Gróbarczyk atakuje Motykę. Brzdąc Tuska wyrzuci górników. Polska szajka w Finlandii. Bankomaty wysadzane profesjonalnie. Mołdawia wybiera Mantenu. Ekspert z Banku Światowego wchodzi do gry. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Burza wokół Mejzy. Ostre słowa z własnego obozu. Poseł Łukasz Mejza znalazł się w centrum politycznej burzy po tym, jak został zatrzymany przez policję za jazdę z prędkością około 200 km na godzinę na trasie S3 w powiecie polkowickim. Zamiast przyjąć mandat, zasłonił się immunitetem poselskim. To zachowanie natychmiast wywołało falę oburzenia, również w jego własnym ugrupowaniu. Wiceprezes partii Joachim Brudziński nie przebierał w słowach, pisząc w mediach społecznościowych, że zasłanianie się immunitetem w takiej sytuacji jest nieetyczne, głupie i nieodpowiedzialne. Dodał, że ma nadzieję, iż Mejza sam zrzeknie się immunitetu, by nie narażać klubu na wizerunkowe szkody. Do krytyki przyłączył się europoseł Maciej Wąsik, który zapowiedział, że jeśli Mejza nie zrezygnuje sam, to posłowie nie zawahają się przy głosowaniu nad jego immunitetem. Sprawą ma się teraz zająć Komisja Etyki Partii, potwierdził rzecznik ugrupowania Rafał Bochenek. Sam Mejza w oświadczeniu przyznał, że zachował się źle, tłumacząc, iż spieszył się na lotnisko i obawiał się, że przez wypisanie mandatu nie zdąży na samolot. Ostatecznie i tak na lot się spóźnił. Zadeklarował, że jeśli będzie to prawnie możliwe, ureguluje mandat natychmiast, a jeśli nie, zrzeknie się immunitetu i poniesie pełną odpowiedzialność. Przepraszam. Taka sytuacja nie powtórzy się więcej, napisał w swoim oświadczeniu, podkreślając, że nie zamierza korzystać z przywilejów chroniących parlamentarzystów. W komentarzach internauci przypominają podobny przypadek z 2021 roku, gdy prawo jazdy na 3 miesiące stracił obecny premier Donald Tusk, przyłapany na przekroczeniu prędkości w terenie zabudowanym. Cała sytuacja pokazuje, że nawet w polityce, gdzie słowa często znaczą więcej niż czyny, niektórzy muszą przypomnieć sobie, że immunitet nie zwalnia z odpowiedzialności. Ceny znów w górę. Rząd planuje kolejne podwyżki w sklepach. Nadchodzą zmiany, które mogą mocno uderzyć po kieszeni Polaków. Rząd zaakceptował projekt nowelizacji ustawy o podatku akcyzowym, co oznacza, że ceny alkoholu i napojów słodzonych mogą już wkrótce znacząco wzrosnąć. Rzecznik rządu Adam Szłapka poinformował, że Rada Ministrów zatwierdziła plan zwiększenia akcyzy, argumentując to troską o zdrowie publiczne i stabilność finansów państwa.
Obowiązująca obecnie ustawa przewidywała wzrost akcyzy o 5% w latach 2026 i 2027. Jednak nowe przepisy mają podnieść stawki znacznie bardziej. Zgodnie z projektem, w 2026 roku akcyza ma wzrosnąć aż o 15%, a rok później o 10%. W praktyce oznacza to, że za butelkę piwa zapłacimy średnio 16 groszy więcej, natomiast butelka wódki podrożeje około 3 zł. Zmiany mają wejść w życie już od początku przyszłego roku. To jednak nie koniec planowanych obciążeń. Rząd rozważa również podniesienie tzw. opłaty cukrowej, co miałoby dodatkowo zwiększyć ceny popularnych napojów gazowanych. Jak wyjaśnił Szłapka, propozycję w tej sprawie przedstawiło Ministerstwo Zdrowia. Jeśli zmiany wejdą w życie, półlitrowa butelka coli, która obecnie kosztuje 4 zł i 75 groszy, może podrożeć do 5 zł i 30 groszy. Ekonomiści ostrzegają, że takie podwyżki mogą napędzić inflację i sprawić, że codzienne zakupy staną się jeszcze większym wyzwaniem dla domowych budżetów. Rząd przekonuje jednak, że to inwestycja w zdrowie społeczeństwa i sposób na ograniczenie spożycia alkoholu oraz słodkich napojów. Polacy już teraz zastanawiają się, jak te decyzje odbiją się na ich portfelach i czy to dopiero początek kolejnej fali podwyżek. Nowy podatek od smartfonów. Polacy zapłacą więcej. Artyści zyskają miliony. Rząd Donalda Tuska przygotowuje rozporządzenie wprowadzające nowy podatek od smartfonów, tabletów i telewizorów z funkcją nagrywania. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego chce, by nawet 200 milionów złotych rocznie trafiało do stowarzyszeń artystów, wśród których nie brakuje osób wspierających obecną władzę. Rząd tłumaczy, że to forma wsparcia dla twórców, ale przeciwnicy alarmują, to kolejne obciążenie, które ostatecznie zapłacą zwykli konsumenci. Resort Kultury przekonuje, że koszt poniesie biznes, jednak doświadczenie pokazuje, że firmy przerzucą go na klientów. Nowe przepisy mają objęci ponad 250 przedsiębiorstw, w tym największych dystrybutorów elektroniki w kraju. Projekt budzi kontrowersje również dlatego, że poprzedni audyt w jednym ze stowarzyszeń, Stowarzyszeniu Filmowców Polskich, wykazał poważne nadużycia finansowe. Kontrola ujawniła wydatki na samochody klasy premium, loty dla osób towarzyszących i ponad 1 000 000 złotych przeznaczony na alkohol. Mimo to rząd planuje czterokrotne zwiększenie środków płynących do tych organizacji. Politycznie sprawa też budzi emocje. Marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska ma być jednym z głównych orędowników projektu, natomiast koalicjanci z Polski 2050 wyrażają sprzeciw. Głupi pomysł, jakbyśmy mieli za mało problemów, komentuje jeden z posłów ugrupowania Szymona Hołowni. Opozycja również nie zostawia na pomyśle suchej nitki. Poseł Tomasz Zieliński z Prawa i Sprawiedliwości twierdzi, że to kolejny podatek w czasie drożyzny i że rząd próbuje wprowadzić go tylnymi drzwiami, rozporządzeniem zamiast ustawą.
Były minister cyfryzacji Janusz Cieszyński dodaje, że opłata reprograficzna to przestarzałe rozwiązanie w epoce platform streamingowych. Eksperci ostrzegają, że nowe przepisy mogą oznaczać podwyżkę cen telefonów i tabletów już od przyszłego roku. Polacy obawiają się, że kolejny raz zapłacą więcej, tym razem za technologię, z której korzystają na co dzień. Sójka ostro o rządzie. Kłamstwa i chaos w służbie zdrowia. Była minister zdrowia Katarzyna Sójka ostro skrytykowała samozadowolenie rządu Donalda Tuska w sprawie polityki zdrowotnej. Wszystko zaczęło się od wpisu posłanki Marty Golbik z Platformy Obywatelskiej, która pochwaliła się w mediach społecznościowych rzekomymi sukcesami koalicji w ochronie zdrowia. Golbik wymieniała m.in. więcej pieniędzy dla szpitali, reformę nocnej i świątecznej pomocy medycznej, darmowe leki, cyfrową rewolucję oraz działania na rzecz profilaktyki i zdrowia psychicznego. Na te słowa Sójka odpowiedziała błyskawicznie i bez ogródek. Chyba kończą się niektórym PR-owe zwroty, bo nie dość, że żadnego konkretu tu nie ma, to jeszcze są kłamstwa i niedopowiedzenia. Napisała na platformie X była minister przypomniała, że to właśnie obecny rząd doprowadził do zapaści finansowej Narodowego Funduszu Zdrowia i problemów z płynnością finansową w szpitalach. Dodała, że nocna i świąteczna pomoc medyczna to fikcja, a kolejki do lekarzy tylko rosną. Skrytykowała też brak płatności za programy lekowe i podkreśliła, że darmowe leki dla seniorów i dzieci to program wprowadzony jeszcze przez poprzedni rząd w 2023 roku. Sójka zarzuciła ekipie Tuska rozmontowanie cyfrowych projektów zdrowotnych i przypomniała, że to za rządów PiS powstały e-recepta, e-skierowanie, e-zwolnienie czy internetowe konto pacjenta. W jej opinii rząd ograniczył również środki na zdrowie psychiczne i nie ma żadnego planu na przyszłość, skoro przedłuża pilotaż Centrów Zdrowia Psychicznego aż do końca 2026 roku. Na koniec Sójka dodała, że nawet program szczepień przeciw HPV został wprowadzony przez poprzednią władzę, a obecna nie ma się czym chwalić. Jej wpis odbił się szerokim echem w sieci i wywołał gorącą debatę o prawdziwym stanie polskiej służby zdrowia. Rząd Tuska ogranicza fajerwerki. Na to czas zawsze się znajdzie. Rząd Donalda Tuska znów zaskakuje kierunkiem swoich działań. Rzecznik rządu Adam Szłapka ogłosił, że Rada Ministrów poparła pomysł ograniczenia używania fajerwerków. Jak wyjaśnił, to element poselskich projektów dotyczących ochrony zwierząt, które trafiły do Komisji Nadzwyczajnej. Rząd popiera ideę stopniowego wprowadzania zakazów dotyczących najmocniejszych materiałów pirotechnicznych oznaczonych kodem F2, aby, jak podkreślił Szłapka, dać firmom czas na dostosowanie się. Jednocześnie dodał, że nie chodzi o całkowity zakaz, lecz o rozsądne ograniczenie mające chronić zwierzęta przed hałasem. Do komisji trafiło już 10 projektów, z czego 9 przygotowali posłowie. Wśród nich znajdują się propozycje całkowitego zakazu chowu zwierząt futerkowych w celach komercyjnych, możliwość dla samorządów wprowadzania lokalnych zakazów używania fajerwerków, a także pomysł zakazania przewozu osób pojazdami zaprzęgowymi, jeśli korzystają one z siły pociągowej zwierząt.
Rząd przekonuje, że to krok w stronę bardziej humanitarnej polityki wobec zwierząt, ale krytycy zauważają, że w czasie narastających problemów gospodarczych i chaosu w służbie zdrowia władza skupia się na tematach zastępczych. W sieci pojawiły się komentarze, że to klasyczny przykład działań mających odciągnąć uwagę od realnych problemów Polaków. Zwolennicy zmian odpowiadają, że to dobry moment, by wreszcie uregulować kwestie, które od lat budzą emocje, zwłaszcza w kontekście cierpienia zwierząt podczas sylwestrowych wybuchów. Jedno jest pewne, rząd znalazł czas, by zająć się fajerwerkami, choć wielu obywateli czeka na decyzje w znacznie ważniejszych sprawach. Nowy sondaż TVN24 zaskakuje. Kotraci, PiS i Braun zyskują. Najnowszy sondaż pracowni Opinia 24 dla TVN24 przynosi polityczne przetasowanie, które może zaskoczyć wielu obserwatorów sceny politycznej. Na czele nadal utrzymuje się Koalicja Obywatelska z wynikiem 29,5%, jednak jej poparcie spadło o ponad 1 punkt procentowy. Tuż za nią znalazło się Prawo i Sprawiedliwość, które zdobyło 28,5%, notując niewielki, ale symboliczny wzrost. Podium zamyka Konfederacja z wynikiem 14,4%, co oznacza spadek o pół punktu procentowego. Największym zaskoczeniem okazała się jednak partia Grzegorza Brauna, Konfederacja Korony Polskiej, która zyskała ponad 1 punkt i osiągnęła 6,4%. W Sejmie znalazłaby się też Nowa Lewica z wynikiem 5,4% oraz partia Razem Adriana Zandberga z poparciem 5,2%. Poza parlamentem pozostałyby Polska 2050 z wynikiem zaledwie 1,7% oraz Polskie Stronnictwo Ludowe, które może liczyć na 2,3% głosów. Niezdecydowanych było nieco mniej niż 5% respondentów, a ponad 1% ankietowanych odmówiło udzielenia odpowiedzi. Sondaż pokazuje, że różnice między dwiema największymi partiami są minimalne, a rosnąca popularność ugrupowania Brauna może wprowadzić nową dynamikę do polskiej polityki. Choć do wyborów jeszcze daleko, ten wynik to wyraźny sygnał, że układ sił w Sejmie wcale nie jest przesądzony. Burza po nagraniu Trzaskowskiego. W Dzień Nauczyciela mówił tylko o sobie. Rafał Trzaskowski postanowił uczcić Dzień Nauczyciela specjalnym nagraniem opublikowanym na platformie X. Problem w tym, że nie złożył w nim nawet jednego słowa życzeń pedagogom. Zamiast tego prezydent Warszawy skupił się na sobie i swoich szkolnych wspomnieniach. W emocjonalnym tonie wspominał panią Grejczyk, swoją pierwszą wychowawczynię, panią Sikorską od historii, panią Olsztyn od geografii czy nauczycielkę fizyki, która, jak mówił, opowiadała o prawdziwej historii Polski. Dodał też anegdotę o pani Miszkurce, której nazwisko, jak się okazało, nosiła panieńsko jego żona. Wspominał, że lubił polski i historię, a z matematyki radził sobie średnio. W końcówce nagrania zaapelował do uczniów, by mieli dobre nastawienie i szanowali nauczycieli, bo te momenty wspomina się przez całe życie.
Jednak w całym materiale zabrakło słów wdzięczności czy życzeń dla nauczycieli i to właśnie rozwścieczyło internautów. W sieci natychmiast pojawiła się fala krytyki. Dziennikarz Jacek Gądek z Newsweeka zauważył ironicznie: Ja. Od tego zaczyna się spot. Inni komentowali, że Trzaskowski znów mówi tylko o sobie. Łukasz Pawłowski z OGB napisał, że to kolejny film, w którym Rafał mówi o Rafejli, dodając, że wniosków z dwóch przegranych kampanii nie wyciągnął żadnych. Użytkownicy Platformy X nie szczędzili ironii. Z okazji Dnia Nauczyciela pan prezydent składa sobie życzenia, pisał jeden z nich. Inna internautka dodała krótko: Rafał o Rafale. Nowe, nie znałam. Komentujący żartowali też, że być może to zapowiedź książki Rafał 2. Nagranie, które miało być sympatycznym gestem, przerodziło się w medialną wpadkę i przypomniało wizerunkowy problem, z którym Trzaskowski zmaga się od lat, postrzeganie go jako polityka skoncentrowanego głównie na sobie. Gróbarczyk ostro o ministrze Motyce. Tusk wsadził brzdąca od węgla. W rządzie Donalda Tuska wrze. Minister energii Miłosz Motyka znalazł się w centrum burzy po tym, jak górnicy z Jastrzębskiej Spółki Węglowej usłyszeli o możliwych cięciach płac, a nawet etatów. Związkowcy mówią wprost o kryzysie, a w sieci zawrzało po słowach posła Prawa i Sprawiedliwości Marka Gróbarczyka. Na platformie X napisał bez ogródek: Tusk wsadził brzdąca na ministra od węgla. Brzdąc, który nic nie wie o górnictwie, będzie go teraz reformował. Zacznie od wyrzucania górników, bo tylko to potrafi. Ale on się szybko uczy, ma ambicje zostać premierem. Gróbarczyk nie przebierał w słowach, dodając, że to przykład tego, jak rząd Tuska ponownie wprowadza chaos w polską gospodarkę. Kryzys widać już nie tylko w górnictwie, ale też w służbie zdrowia, rolnictwie i edukacji, podkreślają jego słowa komentatorzy. Sam minister Motyka w rozmowie z Polsat News próbował łagodzić emocje, mówiąc o potrzebie szczerego i otwartego dialogu z górnikami. Jednak wielu odebrało to jako unikanie konkretów. W środowisku górniczym narasta niepokój, pracownicy obawiają się powtórki z czasów poprzednich rządów Tuska, kiedy protesty w kopalniach kończyły się interwencjami policji. W sieci coraz częściej pojawiają się głosy, że młody minister może stać się symbolem braku doświadczenia obecnej ekipy. Brzdąc od węgla, jak nazywa go opozycja, ma dziś przed sobą jedno z najtrudniejszych zadań w rządzie – uspokoić górników i uratować przemysł, który od lat stanowi fundament polskiej energetyki. Czy mu się uda? Coraz więcej osób w to wątpi. Fińska policja rozbija polską szajkę. Spektakularne wysadzanie bankomatów. Fińska policja zatrzymała trzech obywateli Polski podejrzanych o serię brutalnych napadów na bankomaty. Według śledczych działali profesjonalnie, z precyzyjnym planem i specjalistycznym sprzętem. Ich łupem padły setki tysięcy euro, a straty po eksplozjach sięgają około 285 tysięcy euro. Mężczyźni zostali zatrzymani w kwietniu, dokładnie w dniu, gdy w miejscowości Vaala, około 100 km na południe od Oulu, wysadzono bankomat w ścianie sklepu. Świadkowie zgłosili potężny wybuch i samochód odjeżdżający z miejsca zdarzenia, ciągnący za sobą metalową bryłę, z której sypały się iskry. Kilka godzin później patrol odnalazł szczątki roztrzaskanego bankomatu na leśnej drodze, a niedługo potem w jednym z ośrodków zatrzymano trzech Polaków. Policja ustaliła, że sprawcy mieli podrobione tablice rejestracyjne i kolce, które mogli rozrzucać przed radiowóz, by przebić opony. Wszystko wskazuje na to, że był to napad przygotowany z pełnym profesjonalizmem. Funkcjonariusze odzyskali większość banknotów z ostatniego skoku, jednak podejrzewa się, że ta sama grupa stała także za dwiema wcześniejszymi eksplozjami bankomatów jesienią 2024 roku, w Tervajoki pod Vaasa oraz w Jure pod Pori. W tamtych przypadkach ślad po pieniądzach zaginął. Policja podkreśla, że tego typu przestępstwa są w Finlandii niezwykle rzadkie i niemal zawsze stoją za nimi grupy przyjezdne. Komisarz Juha-Pekka Karkola przyznał, że śledczy od początku podejrzewali zawodowych przestępców z zagranicy. Mołdawia ma nowego premiera. Kompetentny specjalista wkracza do gry. Aleksandru Munteanu zostanie nowym premierem Mołdawii, ogłosił Igor Grosu, lider proeuropejskiej Partii Działania i Sprawiedliwości, która wygrała wrześniowe wybory parlamentarne. Munteanu to doświadczony ekonomista, przez wiele lat związany z Bankiem Światowym w Waszyngtonie, gdzie pracowała również prezydent Mołdawii Maja Sandu. Grosu podkreślił, że kraj potrzebuje kompetentnego specjalisty z poważnym doświadczeniem ekonomicznym, by kontynuować integrację europejską i rozwój gospodarki. Dziękujemy panu Munteanu, który ma za sobą imponującą karierę, za to, że zdecydował się zaangażować w sprawy kraju w momencie, gdy jest to najbardziej potrzebne, dodał lider partii. Dotychczasowy premier Dorin Recean, który pełnił funkcję od lutego 2023 roku, ogłosił, że ustępuje i całkowicie wycofuje się z polityki. Aleksandru Munteanu, 61 lat, nie był wcześniej osobą publiczną ani aktywnym politykiem. Z zawodu jest ekonomistą i założycielem firmy inwestycyjnej 4 i Capital Partners. Większość swojej kariery spędził za granicą, zdobywając doświadczenie w instytucjach finansowych i projektach międzynarodowych. Nie byłem osobą publiczną i rozumiem potrzebę zapewnienia społeczeństwu jak największej transparentności informacji na mój temat, skomentował Munteanu. Wybory parlamentarne w Mołdawii odbyły się 28 września. Proeuropejska Partia Akcji i Solidarności prezydent Mai Sandu zdobyła 50,2% głosów, co przełożyło się na 55 mandatów w liczącym 101 miejsc w parlamencie. Drugie miejsce zajął prorosyjski patriotyczny blok wyborczy byłego prezydenta Igora Dodona z wynikiem 24,17% i 26 mandatów. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.